Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kanale Kurnik Kazika w odcinku specjalnym. W odcinku specjalnym, ponieważ jak co roku o tej porze zostaję zaproszony do współpracy z firmą Vevor, z platformą sprzedażową Vevor. A deal polega na tym, że ja wybieram sobie od nich jakiś produkt, a za to, że pokażę go na swoim kanale, to będę mógł stać się, właściwie już stałem się szczęśliwym posiadaczem tegoż produktu. W tym przypadku jest to drabina po bardzo atrakcyjnych warunkach. W zeszłym roku było to urządzenie grzewcze typu Webasto, a w tym roku wybrałem sobie taką drabinę. Ale cały widz polega na tym, że nie tylko ja mogę skorzystać z tej świetnej promocji, ale ty również możesz być, zostać właścicielem tej drabiny po bardzo atrakcyjnych warunkach. Już otwieram pudełko, dostaję się do środka, tak aby również i tobie pokazać ten produkt, no bo na tym polega ten deal, jak powiedziałem, ale również ja sam jestem bardzo ciekaw, jakie ta drabina ma swoje funkcje i jakie ma właściwości. Tak się prezentuje, zobacz. Jest to drabina teleskopowa, dzięki temu po złożeniu zajmuje bardzo mało miejsca. Tutaj jest jakaś ulotka dołączona do opakowania. Jak to mówią, przed użyciem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą i zajrzyj do dołączonej, do dołączonej ulotki. Ale do czegóż potrzebna nam jest instrukcja w przypadku drabiny? No chyba do niczego. Każdy domyśli się, jak to działa po prostu intuicyjnie. Zobacz, tak się to rozkłada. Zobaczmy, na jaką wysokość mogę rozłożyć tą drabinę. O! Wysoko. Wysoko. Najpierw oprę ją o ścianę i zobaczę, na ile ona jest stabilna i na ile ona jest mocna. Widzę, że tutaj pod spodem są takie przyciski. One służą do tego, aby tą drabinę poskładać. I z tego, co widzę, to jest taki fajny system, żeby nie przytrzasnąć sobie rąk. Widzisz? Ona się tutaj zatrzymała, nie, przy, nie przytrzasnęłaby mi yy, palców. A teraz jak nacisnę tutaj, to opada. I jedziemy dalej. Ma tak jakby Dwa stopnie opuszczania, widzisz? Natomiast już ten ostatni, najniższy poziom składany jest za pomocą tych dwóch tutaj przycisków. O! I drabina. No ile ona może mieć tutaj w tej chwili po złożeniu jakieś, powiedziałbym, sześćdziesiąt centymetrów. Tutaj również na drabinie mamy zamieszczone w formie takich obrazków informacje istotne dla użytkownika. A więc maksymalne obciążenie drabiny to sto siedemdziesiąt kilogramów, czyli powiedziałbym, że dosyć dużo. Jeden metr oddalona może być na przykład od ściany. Należy uważać, aby nie stawiać drabiny na śliskiej powierzchni i tak dalej, i tak dalej. Wszelkie te informacje tutaj są czytelne, natomiast mnie najbardziej interesuje jako użytkownika to, czy ja będę sobie mógł po tej drabinie wejść i przyciąć te gałęzie, które urosły mi na, na dębie. Mam tutaj takie nożyce i co? I nie zawaham się ich użyć. Wchodzimy, wchodzimy. Wchodzimy po nowej drabinie. I na samą górę. Mam nadzieję, mam nadzieję, że to było widać. Bez problemu ucinam sobie tutaj te gałęzie. Nie czuję jakiegoś wielkiego strachu stojąc na tej drabinie. Natomiast oczywiście należy pamiętać o tym, że podczas pracy na wysokości należy zachować szczególną ostrożność. Należy zwracać również uwagę na to, aby drabina była używana zgodnie z instrukcją, a więc nie możemy jej sobie ustawić tak, bo wtedy będzie zbyt mocno narażona na siły zginania na boki. Maksymalnie, jak wspomniałem wcześniej, jeden metr od, dajmy na to, od środka tego drzewa. Chodzi po prostu o to, aby ten kąt pomiędzy drabiną a osią pionową nie był zbyt duży, a więc odległość jednego metra tworzy taką granicę bezpieczeństwa. Za chwilę dokończę przycinanie gałęzi, natomiast ważniejszą sprawą dla mnie dzisiaj jest zaimpregnowanie tutaj tej pergoli ogrodowej i spróbuję sobie to teraz przy pomocy tej drabiny ogarnąć. Ale żeby nie było tak łatwo i żeby nie trzeba było uwierzyć na słowo, to mam tutaj miarkę i co? I nie zawaham się jej użyć. Zaraz to sprawdzę, zaraz to zweryfikuję. Ileż ta drabina tak naprawdę ma długości. E, już patrzymy, już sprawdzamy. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj ma trzy. Tutaj ma trzy. trzy dwadzieścia. Dużo czy nie dużo, to już kwestia indywidualna. Tak więc podsumowując, dla mnie osobiście największą zaletą tej drabiny jest to, że po złożeniu jest ona naprawdę bardzo kompaktowa. Kolejną jej zaletą jest to, że oszczędzam czas przewożąc ją samochodem. Do tej pory, aby przewieźć dużą drabinę samochodem, musiałem montować bagażnik dachowy. Potem cała drabina szła na bagażnik. To był mój czas, który poświęcałem na zamocowanie tej drabiny na dachu, a jak to mówią, czas to pieniądz. Natomiast teraz po prostu biorę tą drabinę, wkładam ją do bagażnika, zamykam klapę i jadę na kolejną robotę. Mnie osobiście bardzo się podoba. No niezaprzeczalnym atutem tej drabiny są jej kompaktowe rozmiary oraz zaoszczędzony czas, mój czas podczas transportu tej drabiny. Jeśli Tobie podoba się również taka drabinka, to link zostawiam w opisie pod filmem, link do strony, na której możesz sobie tą drabinkę zakupić. Natomiast jeśli zrobisz to przed trzydziestym pierwszym grudnia, to korzystając z mojego kodu dostaniesz jeszcze osiem procent rabatu.